You're waiting by the phone. Yeah, just hang it up. I promise you, you'll never be walking alone.
Szymon?
A tam gadasz bzdury.
Co?
O, F P S tu poleciał, ej.
Ej, pan, ej, Fikus, trochę mnie go stankuj, dawaj. Trochę,
O nie, tylko nie Akali nam idzie, no no.
trochę mnie go stankuj, no.
No zaje, kuźwa, pisz.
Ej, możesz cofać już, dobra.
Kto mówi?
Dzięki, dzięki. Luka, idź stąd.
O, trzy miniony za jednym hitem, no ładnie.
Luka stąd. To idź stąd!
Kto mówi?
Ja było. Akali, jak ona kiepsko ścina.
No idź no to Luka, Filip, możesz iść. Bliżej pogapię się jak gram, ja pierdolę, że nie jak się gapię jak gram.
Co ja? Co ty tam na mnie gadasz?
Nie ty debilu.
No nawrot. O, mi się.
Idę na wilki.
No. Zresztą na od niego więcej
Nawrot, chodź mi tu zganguj i bij.
Jak ja mam spać, jak nie mam stuna i nic.
A D.
No i kij zrób to, postraszysz ją troszeczkę.
Dobra.
O kurwa, tu mnie gdzie?
Wow, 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 wow.
O, właśnie wyleciała. No gdzie tam pod... Jeszcze mi farmę prawie zabrał.
Nie, ja sobie tylko tego.
No jasny nawrot.
Zabrałem sobie tylko tego główienko się nazywa. Nie była farma.
Nie wiem. Ha?
Tutaj są.
Nie była farma.
Kurwa.
Heala sobie zabrałeś sobie.
Właśnie.
Jak ja nie lubię, jak ona mi tej osłonce znika.
Już ją zniszczysz jak dziwka, ona masz osłonkę, to masz ulti i co i to są gówno i chuja, chuja i daj.
No dobra jest, ale ja mam chłopie trzeci level. Jeszcze ul do ulti mi trochę da daleko, a mi chodzi o to, że mam jakieś kombosy w nim jeszcze. Ja chcę i tak wyspamić, żeby H P było, że szósty level wbije i będzie dead.
Kurwa, ja nie lubię bez lunek, nawet, nawet się tym chujowo dżungluję bez lunek. Dobra, ja muszę szybko dżunglować, żeby szybko wbijać levele. Ale jest zajebiście, jest sposób na sytuację do wbijania leveli. Mam kurwa tego, no bo mam, mam ten, dwie dżungle.
Jak? No w sumie...
Ej, cienko! Co oni kurwa porobili z tą dżunglą?
Pazak...
Jak oni ją zbufowali, czy chuj?
Co, z tym redem?
Kurwa, patrz jak mi to bije, jak pojebane.
No mówię ci, że z mocy i teraz tego.
No kurwa wiem, ale no ile można, ja pierdolę.
Po sto H P każdemu potworkowi, jak zabijasz reda i te małe, to te małe dodają temu duż, y, redowi głównemu.
Ale nie chodzi o, ja wiem, ja wiem o tym, ale kurwa ile to dodaje, ja pierdolę. Atakuje mnie jak podupcony mnie.
No wiem, no ale tak jest teraz zrobię.
To H P to jest nic, no ale kurwa to taki atak.
No bo wiesz, teraz się przyzwyczaili, że będą puszczać na chłopie na tego, na dżunglę kuźwa Garenem pójdzie któryś.
Kurwa.
Żeby wiesz. Tylko przypadkowo czasem nie zabił.
O kurwa!
Co żeś zrobił?
Ja mam S S jakby, co?
Kurwa czekaj, ja od tyłu muszę ich wziąć. Pojebańców. Dawaj, dawaj! Synu! Synu marnotrawny!
Nawrot.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Udało ci się zabić wroga.
Pojebany pierdolę, nie ogar zajebana dziwka!
Dobra, ja mam Z. Nawrot!
Co?
Kuźwa, spokojnie.
No weź, co za no.
Ej, ja tam idę, ja tam mam dwa trupy.
Idź play.
Czekaj, no już idę, szybciej nie dam rady biec. A nie będę się fleszował dla jaj. No lol, ja chcę tam trupa mieć.
Dwa.
Mmm. Niech mi ktoś krzaki odsłoni.
A ja mam S S jakby co jednego.
Ja stąd idę. Dobra, ej, jest, są, są, są.
Oh yeah!
O, moja krew, dobrze.
A będziesz nawrot?
Idę na blue buffa.
Jakżem podpatrzył twoje granie.
Ciąkaj pałę, idę na blue buffa.
Ty do mnie? Do mistrza?
trzydzieści pięć tego walę.
Co ona mi napisała? Yy, Kata, I'm level dwudziesty with rune. Heh, ona ma dwudziesty level, no a ma...
O!
No spoko.
Tylko głupcy się wahają.
Pro...
O!
No nawrot!
O przechuj, gdzie on ze mną?
Nie, no weź.
A, a, no mówię.
E, koleś z nawrota.
Wypierdalaj, dziwko.
O, dobrze wygrać!
Brakowało mi jednego hita, żeby upierdolić.
No i co byś zrobił? I by cię te zabiły.
Nie, bo wtedy bym miał level. I bym miał, kurwa, manę.
A, no chyba, że tak.
Idę, idę, idę z nim walczyć jeszcze raz, kurwa.
No, <laughs> druga runda.
Teraz go zapierdolę.
Dobra, czekaj, bo ja to muszę... Katarina nie może wbić szóstego tak szybko levela, bo ją nie...
Akali, a nie Katarina, idiota. Ja muszę być szósty level.
Dobra, Akali. Nie, bo jak ma szósty level, to ja będę do niej skakał, a ona do mnie z tym multi swoim.
O, jest mocna, więc uważaj na szósty level.
I tak cały czas.
Idę, idę ją zajebać.
Dwa.
Znaczy nie ją, tylko tego, lubufa.
Ja nie to tak gang jakiś.
Chodź mi tutaj, chodź mi na wrot.
Kurwa, już nie mam, nie, nie mogę gankować, bo nie mam stuna ani nic. Liczę na jakieś tam... Ja, bo ja biegam wolno jako Lucinie.
Ja mam!
Ja mam, ja nie mam, niczegokolwiek nie mam. Żeby cokolwiek robić, nie mogę nic, kurwa.
Dobra. Niech ona tu podejdzie. No nie dam rady.
Bo teraz się zajebiście, a jest jest zajebiście.
Patrz! Uff! No dobra, teraz ile ona ma tego H P? pięćset coś. Naród zabije ją, jak się rzucę z całym combo razem z ulti?
No, ile ma H P? No, ja, ja mogę spróbować, jak chcesz, nie wiem.
Dobra.
Tylko żeby ona ciebie nie ujebała.
Przeciwnik pokonany.
Kuźwa, że ja bym musiał przy jeszcze sztyletem ją trafić.
Sojusznik pokonany.
Bo inaczej będzie lipa.
No ja bym miał szósty, no ja mam szósty.
No to zbliżę szósty, szybko.
A wrot, chodź na tę garę na
Ile ci brakuje do tego szóstego?
Ej, widziałem jak Shaco level, kurwa, który miał level, czekaj. Widziałem jak Shaco z levelem tym ósmym, nie? Solował tego, Barona.
No ja też. Na ten, co tak yy, czekasz się baron pojawi i rzuca te kukły tak szybko.
No.
No to to widziałem. Ale tego, ja widziałem jak z Fiddlestickiem o gościu tego, z drugim levelem chłopiec solował te Dragona brało tego.
Dobra, ej, Nawro, masz ten szósty?
No już wbijam prawie, czekaj, już prawie. Jebnę tylko, jebnę tylko nasze blue i będzie.
No to chodzę tu, bo ona mi tu... Ona będzie skakać tu do mnie teraz.
To pan, ja na nią skoczę, a to musisz, a chuj, tak nie zabijemy.
No czemu? Rzuć się, chłopie, na ulti, ja do niej całym kombo wrzucę.
Nie zabijemy. Fikus teraz tylko to.
Mam Ignite'a, więc będzie dobrze.
Nie padnie ile, bo ona patrz. Ile, na ile przeworczka? No na jeden, na jeden osiem sekundy tylko. Może ona spróbować, poczekaj. Ona ma flesza, ona flash nie kurwa i nie ma nas.
No dobra, najwyżej mnie zabije. Tak, ma flesza?
No chyba.
Ale nie, bo ona się już fleszała przedtem.
Kiedy?
Yy, bo ja się przy niej fleszałem, a ona przy mnie.
Aha, dobra.
No.
Ja tylko zabiję smoka.
No chyba tak było, bo nie pamiętam, nie wiem, za, za dużo akcji było.
Jak tam? Kuba, gdzie on jest?
Dupy. <laughs> Jak na hita mu wziąłem chyba sześćdziesiąt H P.
No lol, zabije mnie.
Koniec serii.
Fuck!
A, to cioto. Mogę zamknąć.
Nie mógłbyś Nawro tam pomóc?
S S dwa.
Kurwa pojebie S S mid, S S mid! Podupnąłem wszystko.
Sorry?
Za kurwa buty.
Dlaczego?
Skoczę na ich nie ma.
Ha?
Lol.
Ha?
Czekaj, czekaj, czekaj!
Ona to opie, patrz.
Przeciwnik pokonany.
No gdzie tam Nawrot? Nie gońże jej!
O nie, leci pojebałem to wpadł.
Dobra, teraz ty możesz na niego wbijać, ja tam idę.
No ale może by ten talon też ruszył dupę łaskawą.
Wbijam, kurwa.
Dobra, nie wiem tego.
Przeciwnik pokonany.
O,
Ej, wbijcie się tam.
Po co?
Nawrot, albo talon.
może ja jeszcze, co?
No co ja zrobię tam?
Uj, jak chcesz, to możesz się wbijać.
W sumie nie, nie mam many.
O, fuck.
Mówiłem, że S S mam.
O, ja pierdolę.
Ty masz dupy jeszcze, nie?
Sojusznik pokonany.
Patrz, nie trafiłem go.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra. Uff, na szczęście mi ściągo oświetlił. Nawrot, dajesz mi reda, czy bierzesz za chwilę?
Weź ty ci kurwa dekali dał, nie? Bo ty masz reda, ciota.
No? Mam? A, fajnie, mam. O, gitaśnie. Ej, dobra jest tam znowu ten Ezra przy z piątym levelem. Jak mnie on korci, że go zabić.
Uuu, się wierzę. Jeszcze trzy hity. Jeszcze trzy, dwa, jeden, zero.
No, zaje, fajnie. Fikus, jak chcesz, to mi możesz pomóc zaganki, bo tak...
Ja idę, ja ją gankuję za momencik już. Tylko sobie wie.
No to ją zganguj, bo ona ma ósmy level i ta... O, i różkę do Rabadona.
Kiedy pipo?
Nie.
Dobra, skaczę na dziwkę, chodź tu.
Ona miała tyle ka... Co, gdzie?
Kurwa!
Wiem.
No jeba, jeba, jeba ją!
Aha. Jebaj.
No ult!
Pali się. Nawrot!
A dałeś Ignite'a?
No!
Przepraszam pana.
Mm.
Ej,
Teraz.
Nie, poważnie, poważnie nie wiedziałem. Myślałem, że nie ma Ignite'a, bez kitu.
Nawrot za, za to z tymi przeprosinami chyba.
Night dwóch!
No chyba tak. Nie, ja się tam nie rzucam pod niego.
Kurwa, nie skoczę! Chodźmy szybko, szybko.
Fikus, skacz!
O!
Skacz!
Patrz!
Skacz na małpę!
Nie mam jeszcze!
Skacz, fikus!
Tam, tam.
Skacz tutaj!
Siedzę się.
Dawaj, stój go!
No nawrot, stunujże go!
Szybko! Szybkie mam go stunować opieję, fleszuj fikus! Ja go slowuję!
Oh yeah!
Ciekawe gdzie Fiddlestick. Bo Fiddlestick gdzieś z dżungli na chwilę zniknął.
Lecimy.
Nie jest dżunglerem down.
Tu jest! Łosie!
Lecz to! Czekaj, Łęczyn!
No dupa Maryna.
Co robisz?
Małem,
No chciałem na niego skoczyć. Ej, Fikus, chodź na Akali, chodź na Akali, ej!
Idziemy, chodź.
Chodź, bo ona flesza nie ma.
Tyn, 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 tyn. Pyszna, pyszna, pyszna czekolada. Smaczne orzechy, Monte, dziecka, czas.
Mam ulti, idę. Ej, chodź tu.
O.
Ej, boję się.
Kurde, jeszcze zużyłem wszystko i mi jeszcze ukradł go.
No chyba cię boli, człowieku, żeby to był twój frag.
Fikus.
Chyba że połowę i zabrałem H P ja.
Hehehe, mój, moja linia, mój frag.
Chodź tu, fikus.
Chodź, zużyj go, zużyj go.
Masz tu na, masz tu na?
Mam, mam, dawaj, dawaj.
Skocz w niego pierwszy, a ja drugi skoczę.
O, ciężar!
Heh, skoczy go pierwszy, ja drugi skoczę. Już to widzę, jak nawet będzie skakał.
Przeciwnik pokonany.
O lol. O shit.
Dawaj, puszymy. Puszujemy sobie linię. Tak, tak, tak. Jemy nawrot, nie ma, jemy.
Ej, baj ostro.
Bijemy ją. Na drugą tarczę. Dawaj.
Dawaj, dawaj.
No lol, jeszcze mi go tam skasował.
Dobrze, fikus, dobrze! To jest, to jest on!
Co on to zrobił?
To jest on! To była ta gra!
A co on zrobił? Co, co ty, Fiku, zrobiłeś? O kuźwa, jeszcze się Akali wbiła. O shit.
Fikus lubi, fikus lubi tankować wieżę, lubi. Chuj, chuj, że nie ma H P, ale ja tankuję wieżę.
Czekaj, bo
Uch, dobre to było.
Sojusznik pokonany.
Oj, dobra, masz przerąbane, powiem.
Lub tam pewnie.
Sojusznik pokonany.
No, ja mam przerąbane bardziej od was.
Ej, patrz, patrz, gagają armia,
Bo wiesz, Nawrot.
Patrz!
gościu mnie goni wiele miesza, no.
Na koncie wroga.
LOL. Ej, Fikus, chłopie, kuźwa, masz ulti, to skacz tam, gdzieś gdzie ja padłem, bo tam jest Fiddlestick i Akali.
Gdzie, gdzie, gdzie? A nie doskoczą, co tu pojebało cię?
O, tu masz Akali, chłopie.
Czekaj, już ci polecam mi da. Czekaj, czekaj.
Patrz, patrz, Fikus! Jaki jumper! Patrz, Fikus skoczył, Fikus skoczył po tą, po farmę.
Zniszczono twoją wieżę.
W mlecznym kremie Monte dziecka czas.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Fikus skoczył na nią.
Dzika Kunegunda, patrz. Patrz, be, mogę się założyć, be, nie, czekaj. Nie, bo Fikus ma skok, więc. A może jednak? Będzie nawrota kill?
Kurde, ale ham.
A jednak nawrota kill był! <laughs> Właśnie miałem obstawiać, kogo będzie.
Fikus!
Chodzę się, bo Ezreal ma ósmy level, ma tyle H P, że hej.
Fikus, dragon dawaj!
Nawrot soluj Dragona.
Sorry, tak ona mam cię w dupie.
Wróciło cię. Ej, patrz, gościu, chodź tu, Fikus, chodź tu, Fikus, pomóż mi. O, Ezreal pomógł mi, dzięki, Ezreal.
Smajtuj, że go.
Normalnie.
Patrzcie, kto tutaj jest.
Zniszczono twoją wieżę.
Ej, nie mów, że wziął blue skurwiel.
Weź, że skacz na niego, Fikus.
No.
Wziął. Wziął, Fiddlestick ma blue.
I te...
Tylko skacz, skacz, skacz na niego, no.
Fikus, skacz jak za dawnych lat.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs> Czekaj, bo on tędy pójdzie. Nie, nie pójdzie.
Ej, gońcie go, gońcie dobrze, gońcie go.
Patrz, jak mnie
Nie mam
Gońcie
robi, no.
many!
go!
Nie mam many już.
Patrz. Ja nie doskoczę.
Ej, chuj, minąłem się z tym granatem, nie? Minąłem się z nim.
On szuka.
Patrz!
On szuka.
No nie, no nie wierzę. Nawrot, weź tam go zabij.
Niam, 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 niam.
Patrz, Nawrot go jeszcze nie zabije.
Seryjny zabójca.
Patrz. No wie, no myślałem.
Ej, mam lubufa, no, i o to chodzi. Ej, gdzie ten blubuf?
Przeciwnik pokonany.
Aaaa!
Ej.
Sojusznik pokonany.
Nie ma.
Kutas skończył mu się!
Ej, ale... <laughs> Nawrot, dalej tu masz pecha.
Ja tak nie gram.
No przegra.
Przeciwnik pokonany.
Dobre, dobre to było.
Ja kupuję many poty.
Nawrot, dawaj mi blue buffa, bo ja nie mam many.
Nie, bo ty masz za mało dużo chuj.
Sojusznik pokonany.
Ej, ale ja nie mam many, no Nawrot, przecież ja cię nie kłamię.
Chyba oni feedują pierdolone downy.
No.
No zajebiście, za... Kogo nafidowali?
Wszystkie po kolei, kurwa. Ej, ten filecik zabił moje wilki na ulcie podobce.
Czekaj, on ma dziesięć stacji dziewiętnaście milionów.
Co, co, co?
Bo
Ej, tam jest zajebisty. dziesięć trzy, ale dziewiętnaście milionów ma tylko, no przynajmniej koleś.
On lubi farmić.
No wiesz, koleś się uczy dopiero, no to wiesz.
Top, top farmer, kurwa.
Seryjny zabójca.
nie wiem, co ona chciała z tym zmontować.
Farm, farm numer jeden.
Jaki Bóg!
Gdzie on zbudowałem cię?
O!
Przyjaciół trzymaj blisko.
Mm.
Łęczyn, skaczemy je zaraz na niego.
Ja mam ulti, a, no to musisz mieć ulti, no.
Daj mi tylko lifestealnąć, chwila.
Czekaj, bo tam Fikus skacze.
Udupcony, patrz! Patrz jak go skoczy.
Jak?
Patrz, dwa trupy moje! Ja jeszcze Fiddlestick tu.
Ej, dawaj, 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 dawaj!
Nawrot skacz na tym ulcie.
Fikus!
O nie, nie, bo tam jest Garen, to nie, ja myślę, że nie był. Ej, Fikus, bo znowu nie stoluj, nie stankujesz towera. Ej, który zestunuje Fiddlesticka?
I ja zaraz na niego skoczę, tylko niech tu dobrze podejdzie, żeby nie, nie był pod towerem.
No nie było pod towerem, a bijesz miniony.
I chuj, poczekaj.
Dawaj go!
Chwila.
Chwila, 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 moment. Ja mam ulti, więc można się wbijać.
No dawaj, dawaj. Łęczyn, gotowy?
No, ja jestem gotowy zawsze.
Czekaj, Łęczyn. Co się dzieje?
Ja bo... O, kuźwa.
O dzięki, kurde, nice.
Łęczyn, patrz! Łęczyn Fidelski, Łęczyn Fidelski, już, już!
Dobra. No nawrot, ja go znowu tego ignite'nąłem.
A ja go zabiłem znowu.
Patrz, jeszcze się on, no nie. O kuźwa, Ezreal. No ja nie mogę. Ja tam kimam, dwa, dwa fragi miałem.
Ja mam, mam dużo kasy, już cofnąć.
Przecież, kakosz, zaraz waszą dupę. Ja zawsze tankuję i dupę z tego mam.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Gówno z tego mam.
Będzie mi gówno tylko dupę.
Aha, dobra, sorry.
Ale build, a to nie, nie, faktycznie.
Dobra jest, no. I weź byśmy zabili... Nie, bo ej, fajnie, że Akali nam dwa towery spuszowała.
Ej.
A na Siona się znowu rzuci. No nie, nie wierzę. No, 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 chodź tu, Sion, chodź tu, chodź tu.
A Głębci nie ulci na dwieście H P.
No sorry, no, trzeba być pewnym, że się gościa zabije.
O, przekon. Chodź, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, dawaj, ja opają.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ile ona ma tego H P? No chyba cię powaliło!
Ważę ją, a nie pyskuj.
Jestem tego pewna.
Ona dostała tego stuna, czy nie?
Patrz, patrz, kto tu idzie, patrz, wujek nawrót wchodzi.
No, nawrot weszłeś, nie wiem gdzie.
To nie zdążyłem.
Dawaj mojego blue.
Wszedłeś jak już coś.
Dawaj mojego blue.
No to jest mój blue.
Nie ma odwrotu.
O, ma dżunglę.
Jak ci go nie da?
Zobaczycie, ja mam go jeszcze, skoro ja będę Katarina z Blue Buffem, patrzcie się.
Nie.
Super.
Eee, no kurde.
Nie ma takiego bicia.
No bo ja się zabiję. Ej, chodźcie na Fiddlesticka znowu.
On tu będzie biegł za chwilę, czekaj.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów
Nie, on poszedł na drugą stronę, on poszedł na Reda.
<laughs>
Chodźcie na Red, bo na Redzie jest miejscówka.
I chodź, zabijemy go pod wieżą, już gotowy jest. Ej, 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 o!
Czekaj, ja nie mam, ja, czekaj, ja nie mam E. No lol, nawrot!
Przeciwnik pokonany.
O, spierdalaj.
Co za wielki No gdzie ten Łęczyn z ultem?
O kuźwa.
O!
Łęczyn, ty nobie, gdzie ty był?
Patrz.
Pustoszenie.
Tu jestem za wami.
Łęczyn, ty nobie.
A gdzie jest Garen? No sorry, mogę... Chłopie, mówiłem ci, że nie mam E. Ja musiałem tam dojść dopiero.
Dupie twoje.
Patrz.
Kurde.
Pokonany.
Fikus, na takim H P ty chciałeś skakać. Really?
Jeszcze nikt nie zauważył i przeszedł, to bym uciekł.
No pewnie.
Co miałem gonić, ale nikt mi nie pomógł.
Przeciwnik pokonany.
O kuźwa, talon z ultem wyjechał.
Lęka, zamknij, żeż się nie drzyj!
O kuźwa, kaj.
Spokój!
A wrogów
Debile.
O ja.
Ryj.
Wow.
Chodź na mida.
Dobra jest, że tu się biją przy mnie, ja stoję. Ja się cofam.
Łęczyn, co za gówniane item kupujesz?
No przecież kupuję Rabadona, no.
Gdzie Medjaya, po co tą maskę kupiłeś?
Nie wiem w sumie. W sumie nie wiem nawet, ale może będzie, czekaj.
Co? Którą maskę? Ta maska jest na
Gówniano.
To.
przebicie, łosiu.
Co?
Na przebicie jest ta maska.
On tam ma też na przebicie jest, duży się nie opłaca właśnie na początku gry.
No właśnie.
Ona jest dobra na, na, na tanki ta duża maska.
Ale czego? Ta druga, ta udręka tego?
Bo ona bije procentowo, to na tanki jest.
No w sumie tak. Nie wiem, jakoś tak kupiłem.
Chodźcie na smoka, smok jest ważny.
Do rzeczy.
To róż dupsko tam goni Garen.
Smok to jest tysiąc golda dla, dla drużyny.
No tysiąc golda dla drużyny, ale po sto dziewięćdziesiąt masz.
No z tego to zawsze coś.
Czekaj, kto ostatnio mówił, że się Dragon nie przydaje? Ano Fikus.
Co?
Powiem, ty jesteś ślepy czy, czy niedorozwinięty?
Przecież gadał na meczu, że się Dragon nie przydaje.
Seryjny zabójca.
No i tak to nie mówiłem.
Mówiłeś tak. Mówiłem, chodź na Dragona.
Mówiłem, że po co nam Dragon, jak mówi...
Nie teraz Dragona. Za mało kasy. O, a tak.
Mówiłem, po co nam Dragon, jak i tak możemy rozwalić dwie wieże.
Nawrot, nawrot. Aj tam. Ej, nawrot.
Tylko stunu,
O.
Bo Fikus.
stunują.
Chciałem.
Patrz, tylko sadzi latają.
Nie do powstrzymania.
No, gdzie jest team?
Dwa trupy.
No ja zabiłem dwa trupy, jakbyś nie, nie zauważył.
Przeciwnik pokonany.
Ja mam ulti. Ja chcę Fiddlesticka jeszcze. Niech któryś tu nawali.
Nie ma, nie spróbuję multi.
Chcę go widzieć. Gdzie on jest?
Ej, on się sfleszował gdzieś.
Kto się flashował?
Yy, Fiddlestick.
O chuj.
Zwycięstwo!
W sumie? Spoko.